Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze Zdrapek Lotto. Dzisiaj będzie taki dość szybki odcinek, bo przygotowałem na dzisiaj jedną zdrapkę, ale dość taką niespotykaną, bo pierwszy raz ją widzę, choć ona musiała już być jakiś czas, dość spory, a będzie to diamentowy los za 10 zł. I zobaczymy, co dzisiaj ten los nam przyniesie. I tu mamy 20 szans na wygraną. I że jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. I znajdź również taki diament czy rubin i wygraj przypisaną do niej wygraną. I wygrane sumują się. I mamy zdrapeczkę o numerze 6 za 10 zł. Dzisiaj też nam Gengar towarzyszy, uśmiechnięty szeroko, i zobaczymy, czy przyniesie nam szczęście. Uwaga, uwaga, przybliżymy i lecimy. A jeszcze Wam pokażę stopnie wygrane. Mamy 9 stopni tak samo wygranych i 500 tysięcy główna nagroda. Diamentowy los. Ok. I tak. I tutaj mamy 35 wygrywające liczby, 8, 41, 26, 48. To są nasze wygrywające liczby. Nie wiem, jak to jest tu w ogóle porozrzucane. Dość dziwnie widzę. 46, 37, jakby w tych kwadracikach chociaż zrobili, to by było jakoś to, a to no coś nie przekonuje mnie to. 27, obok, czwóreczka, piąteczka. Tu mamy ten, dobra, tu jest trójeczka, 31, o jakby było 41, 14, 15, 40, 49 obok, 16, 17, 18, no, po kolei będziemy, no nie, 43 i ostatnie 5. Gdzie to będzie tutaj o 25, szósteczka, 47 obok, 23 i ostatnia liczba 36 obok. A niestety kontrolne. Tutaj chyba gdzieś są, tak jest, kontrolne różne. Więc diamentowy los nie dał nam diamentowej wygranej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Nie wiem, możecie mi napisać, kiedy ta zdrapka wyszła, bo w ogóle jej nie kojarzę w komentarzu. Więc tak, dziękuję wszystkim za dotychczasowe suby, łapki w górę, jest nas coraz więcej. Dziękuję jeszcze Wam raz za to. To naprawdę motywuje do dalszych filmików. I zapraszam inne osoby również do łapek w górę, oddawania tych subów. I tak, dziękuję wszystkim za dzisiaj, za uwagę i cześć, miłego dnia Wam życzę i wysokich wygranych.